Witajcie. Czas na to, co wszyscy lubią, czyli zaczynamy szalowanie stropu nad garażem. Mamy już zrobiony wstępnie podciąg. Jeszcze go zostało nam ustawić do linii, ale to zrobimy sobie, jak będziemy już mieli zaścielony wstępnie strop. Będzie nam zdecydowanie wygodniej. Tak to wygląda. Z tamtej strony jeszcze nie robiliśmy tego, dlatego że musimy mieć też jakiś dostęp, żeby poskręcać ze sobą belkę tą razem z rdzeniem. Belkę podciągu razem z rdzeniem. Także to z tamtej strony sobie zostawimy i zrobimy to na koniec. Szalujemy tutaj szaluneczkami systemowymi. Także powinno to pójść dość, dość szybko. W pierwszej kolejności rozstawiamy sobie prowadzące, doki prowadzące. Ich będziemy mieli w tą stronę 5 rzędów i na nie będziemy dopiero układali co 50 cm już te doki główne. I tak, tych mamy trójnogów mamy na razie 10 na tym pomieszczenie przeznaczonych, także je ustawiamy, trójnogi ustawiamy po środku, czyli w tych miejscach, gdzie mamy podwójny dok. Zaraz wezmę wstępny projekt i pokażę, w jaki sposób to będzie rozścielone. Mamy to w ten sposób sobie rozrysowane. Te kreski czerwone to są doki prowadzące, czyli te, pod które będą podkładane stemple. Natomiast te poprzeczne, które są na niebiesko, to są już te doki główne, na które będzie właśnie układana płyta. I tak sobie będziemy je rozkładać. Najpierw poukładamy te środkowe, poustawiamy wszystko od metrówki, tak żeby wszystkie były w jednej linii, tak jak być powinno. I do nich będziemy dokładali już przy ścianach stemple bez trójnogów. Także zapraszam do oglądania. Dobra. Mamy pierwszy 226. I tak ustawiamy tak samo ten. 226. Opa. 226 i 50 stąd. Cyk. Cyk. To samo tutaj. 50. Cyk.
Jedno środkiem. 2,26. Czekaj chwilę. O, tak, o, niech będzie. O. 226, 137. I tu wstawiamy stemple. Stemple ustawiamy 40 cm niżej obitki. Dlatego, że pójdzie doka prowadząca i druga doka już ta główna pod płytę ma się równo ślicować z górną krawędzią obitki. Zobaczymy, gdzie to ma iść. Mniej więcej tutaj. Więc zakładamy je sobie. Opa. Cyk i tu jeszcze mamy 47,5. I tu jeszcze dochodzi nam głowica. Korona, nie głowica na górę. I wszystkie tak samo sobie ustawiamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć na dziesiątej. Opsa. No i w ten sposób je sobie i to później podobijamy młoteczkiem, żeby to stało. O. Młoteczek. I tak samo ustawiamy drugą stronę. Tu młoteczkiem zaraz dobijemy, żeby to się trzymało dobrze. Żeby nam to nie odeszło. Sklinowało. Ustawiamy drugi rząd tak samo. I układamy doki.
Nie? Napisałem do dołu. Mamy wstępnie poustawiane, wypoziomowane. Robiliśmy to laserkiem, nie poziomicą. Musimy jeszcze sobie poustawiać tutaj te boki, żeby one nam nie latały. I możemy spokojnie sobie już układać doki główne i ścielić. Dzisiaj już tego nie będziemy robili, no bo jest sobota. Także na dzisiaj i tak wystarczy. Zrobiliśmy tutaj ten podciąg, poustawialiśmy te doki główne. No i się zwijamy, bo trzeba pojechać na weekend. Jeszcze troszkę odpocząć. I tak poustawiamy to sobie, jak poukładamy te górne doki, te główne już, to jeszcze raz sobie poziom skontrolujemy od metróweczki, tak żeby mieć na 100% pewność, że jest tak, jak być powinno. Tak samo sobie stemple idealnie popionujemy, te są w miarę w pionie. Te jeszcze musimy popionować. Wszystkie sobie sprawdzimy, poprzechodzimy. I tu mówię, tutaj po bokach sobie podokręcam jeszcze po jednej deseczce, złapię tą dokę, żeby ona nam nie latała. Żeby mieć pewność, że jej nigdzie nam nie przesunie i tyle.
Tak naprawdę zaczęliśmy to ustawiać we dwóch. Zajęło nam to godzinkę. Więc to naprawdę jest całkiem spoko. Większość czasu to nam zszedł tutaj podciąg, bo musieliśmy płyty to podcinać po długości. Zresztą każdy kto tym się zajmuje, to wie, że przy takich rzeczach schodzi, póki to wypoziomować, póki to poustawiać wszystko, pozmacniać i tak dalej, i tak dalej, to no to trochę przy tym schodzi. Jeszcze musimy podokładać sobie szpilki, powzmacniać to wszystko tak już fest i tyle. Także na dzisiaj dziękujemy i widzimy się w drugiej części szalowania. Trzymajcie się i do zobaczyska.